Co ma Czaruś? Co Czaruś ma?
Lepiej się bierze.
Czaruś, jak się gra piłą?
Jak co, no jak pączek w maśle. Pieniądze ma,
Halo?
żonę ma młodszą od siebie, która o niego dba.
<laughs> Tak dba, że niedługo wyjedzie stąd nogami do przodu z powrotem na siebie.
Czaruniu, kuku!
Fajna, normalna, porządna uczciwa kobieta.
Psi, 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 psi. Tak, Czaruś kopie piłę, tak, piłkarz mały.
Głosy skarża.
Mały piłkarz. Ua! Gdzie spadła? Kulululu. <laughs> Kukuś!
Od dawna już się dramat.
Czaruniu! Bzz, leci pszczółka. Bzz. Gdzie ta pszczółka?
A ja ci powiem, że tu, w tej sypialni, od 30 lat rozgrywa się dramat umęczonej kobiety przez wąsatego nieroba.
Tak, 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 piłkarz kopie piłę. Super! No super! Czaruniu! I gdzie poleciała? I co teraz? I kto poda piłę? No sięgaj! Czaruś sam, dalej! Halo, gdzie jest piła? Gdzie piłeczka? Kulululu, zobacz, to B jest. To jest B, tu masz lepiej piłę. No. Jak Czaruś gra piłą, jak? Puk, puk. Puk, puk, a zrób kosinki. Kosi, kosi łapki. Nie pokażesz, nie? Halo? Halo? Czarunia. Psik. I Czaruś gra piłą. Ło! Gol do mamy! Poleciała sobie. Poleciała? Nie ma. Teraz zrób. Kieruj kierownicą. Kieruj. No dalej. Czaruśka. To B jest, synuś. Czaruś. B. B, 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 B. B, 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 B. Kuku. Leci pszczółka. Bzzz. Bzzz.
Bzyk. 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 Haha, B! Tu zobacz, leci pszczółka. Leci. Bzyk. Bzyk. Haha. Siadaj ładnie. Siupaj. Tak, siedzi Czaruś B. Mhm. A zrób ładnie papa. Czaruniu. Papa. B. Spróbowałeś i jest B. Tak? Niedobre. Tego się nie je, synuś. A kuku. A pokaż ząbki. Pokaż ząbki. Gdzie masz ząbki? Czaruś, kuku. B. Ząbki pokaż. A gdzie są ząbki? Nie widać. No języczek musisz schować. Nie pokażesz? Sam sobie dudów się włoży do buźki, tak? Umiesz? Pokaż, jak umiesz. <laughs> A kuku, to jest B. Idziemy stąd. Idziemy.